Niemcy opuszczają Polskę. Niech zabierają swoje manatki i niech wynoszą się do swojej ojczyzny. Nie prześladujemy ich, im repatriacji. Przeciwnie, władze polskie czynią wszystko, by ułatwić Niemcom wyjazd z Polski. Świadczą o tym najlepiej humory wyjeżdżających. Stolica Apostolska oficjalnie protestowała przeciwko brutalnemu traktowaniu wysiedlanych Niemców. Szkoda, że nie ma tu przedstawicieli Watykanu. Przekonaliby się, że nie było powodu do opłakiwania tragicznej doli Niemców. Ci panowie to niemieccy profesorowie Uniwersytetu we Wrocławiu. Samochodu dostarczyli im nasi uczeni, którzy przybyli tu w celu zorganizowania polskiego uniwersytetu. Tak wygląda dziś Wrocław. Te tłumy Niemców bez wzruszenia żegnają czasowe miejsce zamieszkania. Nie szukamy na nich zemsty. Nie przypominamy im, jak traktowali nas w groźnych dniach września 1944 roku. Tak wyglądała tragiczna droga Polaków z Warszawy do obozu w Pruszkowie. A tak wyjeżdżają Niemcy. Piecyki w wagonach, koce, toboły, aprowizacja. Niczego nam nie żal. Szczęśliwej drogi! Żegnamy na zawsze! A oto pomorskie miasto Lębork, które już zdołało się pozbyć krzyżackiego potomstwa.
W rocznicę wyzwolenia Lęborka dokonano tu uroczystego odsłonięcia tablicy pamiątkowej. Ci zagospodarują wydarte germańskim łupieżcom ziemię nad Bałtykiem. W Warszawie się niedawno zjazd Związku Samopomocy Chłopskiej. Zjazd otworzył prezes Samopomocy, obywatel Janusz, witając delegatów oraz obecnych na sali członków rządu. Przemówienia powitalne wygłosili prezydent Bierut i wicepremier Gomułka, entuzjastycznie oklaskiwani przez licznie zebranych delegatów chłopskich. Pracownicy Polskiego Radia w Łodzi bezinteresownie wyremontowali 52 radioodbiorniki. Aparaty zostały przeznaczone na nagrody dla tych chłopów województwa łódzkiego, którzy najlepiej wywiązali się z obowiązku wypełnienia świadczeń rzeczowych. Moment wręczania radioodbiorników. Nasz operator odwiedził jednego z nagrodzonych, obywatel Tomasz Dobrowolski z Nowego Miasta nad Pilicą wraz z rodziną w swoim domostwie przy otrzymanym radioaparacie. W warszawskim procesie NSZ 9 oskarżonych sąd skazał na karę śmierci. 10 otrzymało kary więzienia, pozostałych uwolniono. W Łodzi odbył się manifestacyjny pogrzeb wybitnego działacza Polskiej Partii Socjalistycznej Wacława Jurczaka. Zmarły był pułkownikiem Polskiej Armii Ludowej i stracił życie na skutek tortur zadanych mu przez warszawskie gestapo. Obecnie zwłoki jego ekshumowano i przewieziono do rodzinnego miasta. Nad trumną wygłosili przemówienia przedstawiciele obu partii robotniczych PPS i PPR.
Z frontu odbudowy stolicy. Oto próba wytrzymałości mostu kolejowego na Wiśle. Został on w ciągu 9 miesięcy zrekonstruowany i ponownie oddany do użytku. Pierwszy pociąg pełną parą przejeżdża triumfalnie przez most. Budowniczym mostu składamy serdeczne gratulacje. Po niemal półrocznej przerwie wznowiona została komunikacja pasażerska LOT-u na liniach Warszawa-Gdańsk, Warszawa-Szczecin, Warszawa-Katowice. Na lotnisku warszawskim startuje samolot do Gdańska. Warszawa z lotu ptaka. Przy małej widoczności samolot leci bez udziału pilota przy pomocy samoczynnych sterów. Samolotem podróżuje się wygodnie. I co najważniejsze, w 1,5 godziny jesteśmy już na wybrzeżu. W Warszawie była pogoda, a w Gdańsku śnieg. Jak widać, podróż samolotem doskonale wpływa na usposobienie pasażerów. A oto szkoła kierowców autobusów w Londynie. Trzeba doprawdy nie lada zręczności i doświadczenia, aby tak zgrabnie radzić sobie z zarzucającym piętrusiem. Warto by i naszych kierowców posłać na przeszkolenie do Anglii. Wypadki zdarzać się nie powinny, ale kierowcy potrzebne jest i takie doświadczenie. Młodzi obywatele muszą otrzymać wolną drogę. Generał Kołpak, głośny dowódca partyzantów radzieckich, spotkał dawnych towarzyszy broni i przypominając sobie leśne czasy, skręca w gazecie tradycyjne partyzanckie cygaro. Znają generała i nasi chłopcy, którym oddziały Kołpaka często przychodziły z pomocą. Generał został wybrany do Najwyższej Rady Związku Socjalistycznych Republik Rad.
Na specjalnie zwołanym mitingu bohater wojny partyzanckiej dziękuje swoim wyborcom za obdarzenie go zaufaniem. Decyzją rządu Republiki Francuskiej granica między Francją i Hiszpanią została zamknięta i będzie zamknięta tak długo, dopóki Franco nie zrezygnuje z dalszych rządów. Drogi między Francją i Hiszpanią opustoszały. Mosty, które wczoraj jeszcze łączyły oba kraje, dziś już je tylko dzielą. Na stacjach kolejowych pustka. Tylko wzmocnione po obu stronach straże świadczą o jakimkolwiek życiu na granicy. W mieście Partou jedna strona ulicy należy do Francji, druga do Hiszpanii. Przezorny właściciel sklepiku umieścił na wystawie portrety Franco i de Gaulle'a. Ale rządowi Franco nic nie pomoże. Nikt tędy nie przejdzie, póki Franco nie ustąpi. Stanowisko Francji poprą wszystkie szczerze demokratyczne narody świata. Obyczaje francuskich Basków są takie same jak i hiszpańskich. Hasparen wedle pradawnych tradycji odbywają się w dni świąteczne walki byków na ulicach miasta. Konny torreador otrzymuje ze ślicznych rączek klucz od obory byków. Operator francuski sfilmował wesoły obrazek na ulicach baskijskiego miasteczka.